Witam Was. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego pierwszego czerwca. Goszczę u kolegi Wojtka Załuskiego w Koszalinie. Mieszka on wprawdzie tutaj na zachodnim Pomorzu, ale pochodzi z Zamojszczyzny i hoduje gołębie zamojskie, jak również orliki, tak? Zgadza się?
Tak, dokładnie.
To ile, Wojtku, tych gołębi trzymasz?
O, nie wiem, ponad sto grubo.
Grubo ponad stóweczkę.
Tak.
E, czyli pochodzisz z Zamojszczyzny.
Tak, stary zamek, krzak.
Z miejscowości Krzak, tak?
Mhm.
E, I, i, i stąd ta twoja pasja do gołębi zamojskich.
Dokładnie.
E, tutaj jak długo trzymasz u siebie gołębie w Koszalinie?
Od dziecka. osiem lat.
Osiem lat. I jakie to są gołębie głównie?
Zamojskie w różnych barwach, od czubatych do gładkich i orliki w barwie tarczowej i czerwony, biały ogon.
A zamojskie masz, widzę, zmienniaki, szkaplerzaki, bociany, tak, te, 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 ale te niebieskie masz i czarne?
Zamojskie zmieniaki, szkaplerzaki, bociany, jak zwał, zależy od regionu. Czarnokrasy, niebieskie, czarne, niebieskie czubate i czarne czubate.
Także korzystając z okazji, że tutaj odwiedziłem y, kolegę Wojtka, postaram się Wam przygotować taką króciutką relację i y, pokażemy Wam, y, jakie ptaki tutaj u niego w hodowli występują.
Zmieniaki, no różne. Chyba wszystkie barwy, co mogę.
Nad nami na niebie już pokaźna grupa y, gołębi. Y, Tutaj jakie gołębie? W tej chwili są też orliki?
Też są i orliki zamojskie, ale w większości zamojskie. Kilka orlików tylko, młodych. A większość, większość zamojskie.
Także, także gołębie, gołębie no idą, idą ładnie do góry, bardzo ładnie tutaj się nam wybiły.
Zaraz się porozlatywały. Bo część młodych, dlatego też tak nie latają w grupie, tylko indywidualnie.
Także tam postaram się Wam jakieś takie ujęcia zrobić z lotu, z kamery. No i pokażemy kilka gołębi w Wojtka gołębnikach, żeby Wam zaprezentować gołębie zamojskie na zachodnim Pomorzu.
Tak, dokładnie.
Jesteśmy w gołębniku, znaczy w jednym z gołębników u Wojtka. Jaki to jest gołębnik, Wojtku?
To jest część rozpłodu. Tych, co gołębi latało, część się sprawdziło. Część było kupionych dawno, dawno i to były gołębie nielatane, więc nie miały szans na wypuszczenie, bo po prostu nigdy nie latały w życiu. Były przywiezione z Zamojszczyzny gdzieś z piwnic, ze strychów i ciężko by było je wypuścić, bo latały po drzewach, więc niestety były skazane na to, żeby dożywocie spędzić w gołębniku rozpłodowym. A część gołębi się spisała.
Czyli masz gołębi trochę tutaj widzę czubatych też, nie?
Mam dużo. Część jest czubatych, tak jak bociany, te co mówiłem, wspominałem, bo bardzo je lubię.
No właśnie, tutaj bardzo, bardzo yy, ładne gołębie są te bocianki czubate, zobaczcie. Taki szkaplerzaczek czy tam bocian, co zależy od regionu.
To zależy od regionu.
Ale taki czarny szkaplerzak z pięknym czubeczkiem. Tu akurat jest samczyk.
Ładne jasne oko, jest cała, to jest samica.
Samiczka i dwa, dwa oczy, obydwa oczy perłowe, także bardzo ładna, ładna samiczka.
Tak. Samiec też jest taki sam na perłowych oczach, z drugiej strony.
Teraz do tej samiczki dołączył samczyk. O, teraz go mamy tu na pierwszym planie. Taką ma bardziej łysą głowę. Tu na szyi taki rysunek ma też, nie? Taki żabocik wręcz otwarty.
Mhm.
I skąd te gołębie pochodzą? Te, te czubate bociany?
Jedne są od kolegi Czarneckiego, to jest tutaj hodowca też z Pomorza, a samica jest najprawdopodobniej od kolegi z Hrubieszowa.
Czyli...
Bo ja ją dostałem, ale...
A to, to są zmieniaczki takie, co?
Tak, zmieniaki. Samica i tu samczyk siedzi tam na młodych. Z drugiej strony, a tu po nich młode już są. Niedługo na dach pójdą, bo już zaczęły same jeść, więc pójdą do tego gołębnika lotowego.
Tutaj, tak? Jest
Tam jest samczyk od niej, a tu młode się bawią.
troszeczkę tam ciemno w rogu, żeby go wam pokazać, ale no niestety. O, tak, jak jest oddalone, to lepiej to widać. I żółte widzę zmieniaczki.
I żółte też. Cała para jest. Jest i blankopów para cała. Tam jest na dole samica. Samiec jest dosyć stary, go kupiłem, już był bardzo stary gołąb, ale mam nadzieję coś tam jeszcze po nim wychować.
A tutaj czubaty blankopik, tak?
Nie, on gładki jest. To tam ma pióra wyrwane, bo tak.
A nie, przepraszam, ten, ten y, gładki, dobrze. Bo z tej strony jak się obróci, to ma tam piórka tak.
To jest jego samica. Tak, tak piórka, bo się gdzieś tam tu.
O, właśnie, tak, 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 tak.
Go przeniosłem, a tu jest samica od niego, blankopka.
I tu jest samczyk, a samiczka na oknie. O. A tu u góry pewnie twoich szkaplerzaków mały, co?
Tak, tak, młody.
Pokaż nam tego gada.
Jeden się wychował, jeden już jest na dachu. A tutaj mamki chowają, bo orliki podłożyłem, bo mi zachorował samczyk, który był wcześniej. A.
Muszę się podnieść, bo go nie złapię. O.
A, się chowa jeden.
Nie, nie podnoś do góry, bo, bo, bo musisz na dół. O, o, tak, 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 tak. Jeszcze nawet niżej to będzie lepsze światło. O. Taki maluszek.
Wiadomo, jeszcze maluszek, ale, ale widać, że coś tam z niego będzie.
Co to jest tutaj za gołąbek, Wojtku?
To był gołąbek, który za młodego wygrał wystawę gołębi młodych. Był dosyć wysoko punktowany, ładny w piórku i ciekawa brewka, to samiczka jest. Tamtegoroczny gołąbek. Zostawiłem ją w rozpłodzie z siwym tym białolotem.
To już jest twoja, twoja hodowla.
To już jest mój gołąb. Już któreś pokolenie gołębi, które jest wychowane u mnie tam po doborze iluś tam.
Połóż razem skrzyneczkę, może zobaczymy, jak ona tak...
Tak.
O.
To jest jej samczyk, ten siwy.
A, schowała się. Tam pewnie ma gniazdko, co?
Tak, o goni właśnie.
O, goni, goni, tak, tak.
Pokaż z bliska główeczkę. O! Weź się, przytrzymaj oko, pokażemy. Przytrzymaj mu tam. O, ładne jest, czyste, bardzo perłowe oko. Pokaż ogonek. I to jest taki siwy białolot, nie?
Siwy białolo, tak. On jest tą białą samiczką.
Z tą białą samicą jest.
Tak, a to jest od takiego hodowcy, który już nie żyje. Kupę lat ten gołąb jest u mnie z Zamojszczyzny, tak.
Z Zamojszczyzny. No, piękny gołąb.
To jest stary samiec, ale bardzo ciekawe, co chodzi o pióro i, i o eksterier jako wygląd. A tu młodziaki. To jest wychowane. Zmieniaczki teraz już pójdą na dach. Też jasne oczko ładne.
Czerwony zmieniaczek.
Tak, on się później spierzy, to będzie miał więcej białego.
Tak, oczywiście.
Nie wiem, czy ogon rzuci, ale...
Nawet u mnie to czasami miały takie ogony, a potem całkiem białe się zrobiły.
Tak, biały się zrobi.
Czy mam tego samczyka, tak?
To samiczka jest.
Samiczkę mamy.
Tak.
No, widzę teraz, bo ta szyjka tutaj, ona ma czarne plamki takie bardziej, no. Pokaż, jak ona ogonek trzyma. O, pięknie.
Też się nie zmieniła u mnie piór.
Czy ona jest tam spod Hrubieszowa, tak?
Tak, tak. Samczyk już jest wyhodowany na Pomorzu. U nas ja już go mam trzeci rok. Tam jej do niej. Co prawda była teraz z innym samczykiem, ale wykarmiłem młode i coś trochę mi podupadł ten samczyk i zmieniłem samca na drugiego. Jakby miał czubek.
A, taki niespodziewany się w walce.
No, tak. Samce się biły i go przeniosłem.
Blankopik. Już taki chyba wiekowy, co?
Wiekowy, to jest bardzo stary samiec. Ale mam nadzieję coś tam jeszcze po nim wychować. Bo ciężko z tą barwą znaleźć jeszcze, żeby miał jasne oczy.
Tutaj taki gołębniczek lotowy, tak?
Tak.
E, czyli tutaj są i orliki, i zamojskie.
I zamojskie teraz razem.
I bociany zamojskie, takie niebieskie.
Bociany, tak.
I zmienniaki. I siwe. I czarnokrasy.
Różne.
Chyba tegoroczny młódek, nie? Tam za słupem, tak.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. Tegoroczny.
Czym się, Wojtku, kierujesz w hodowli gołębi? Co tutaj, jakie cechy u Ciebie najbardziej są istotne przy doborze gołębi?
Staram się, żeby gołębie miały i wygląd, i były lotne. Zostawiam po w temnej selekcji te, które jakoś się tam sprawdzały w miarę w powietrzu. No i żeby ten jednak eksterier był zachowany na tyle, ile można, żeby były i ładne, i ile chciały latać. Ale różnie to bywa. Jedne chcą, drugie nie.
Tak generalnie u Ciebie jak tam z lotnością gołębi, jakbyś ocenił taki, taki średni czas lotu?
Średnio od półtorej godziny, dwóch i pół. Najdłuższy miałem lot pięć dwadzieścia. A to był jeden raz. I w tamtym roku.
Czyli tak, czyli tak średnio jak są wypuszczone, tam około w granicach do dwóch godzin sobie latają.
Tak. Do dwóch godzin nie, nie jest to jakiś tam problem. Lotem. Nie mam jakichś rekordów powyżej tam sześciu godzin, ośmiu, ale te dwie godziny to nie, nie mam problemu z nim, żeby sobie polatały. Mówię, najdłuższy lot był pięć godzin dwadzieścia minut. Zrobił czarny szkaplerzak, siwy gołąb, siwy szkaplerzak i jeden czarnokrasy. Wczoraj mi zginęły gołębie, bo zabrała chmura, tak jak ci wspominałem. Młoda pięć sztuk.
Wczoraj, wczoraj. No teraz są te pogody takie, że przychodzą burze, niestety to można łatwo gołębi potracić, prawda?
No i z wiosny też straciłem pięć sztuk i teraz wczoraj też pięć sztuk.
Najdzie chmura. Wiadomo, jak latają, to i giną, nie? Nie unikniemy, nie unikniemy tego.
Niestety, ale po to się je trzyma, żeby oglądać, jak latają.
Tak, a nie tylko, żeby w wolierach je trzymać.
Tu się też chowa ładna młodych para, co prawda mamki chowają. Czyli pokażę czarnokrasy i biały.
Poczekaj, zaraz pokażemy te młode. Czarnokrasy taki.
Czarnokrasy na jasnym oku z jednej strony, z drugiej. Po ciekawych gołębiach ładnie latających u mnie. Właśnie wczoraj mi zginął jego siostra w zasadzie, bo była siostra i już mi latała też około dwóch godzin, ta młoda, tylko z pierwszego lęgu. Ale wczoraj niestety chmura mi ją zabrała. Mam nadzieję, że ten też będzie chciał latać.
Po tego czarnokrasego.
To rodzeństwo.
Bialuśki.
Gołąbek.
Tutaj yy, zmieniaczek młody.
O.
Już te żagielki ładnie się zaznaczają.
No ale powinien być dosyć ładny gołąbek. Widać, że będzie miał jasne oko perłowe. To pewnie zgubi większość tych piór. Pogubi, bo widać, że już jest taki bladzieńki. Więc powinien być bardziej. A tu się chowa blankopek. Też na jasnych oku, z jednej i z drugiej. I zachował barwę tego blankopa. Biały ogon, biały lota, to ten rysunek. W tamtym roku bardzo, bardzo ładnie mi w tamtym roku te blankopy latały.
No, na szyjce, na szyjce ładny blankopik, no.
Ale z sześciu, które wychowałem, na, do zimy jeden został. Przez jastrzębia i, i te pogody zmienne nad morzem.
No i właśnie, jeszcze mówiłeś, że tutaj mewa atakuje teraz, nie?
Po, i mewy atakują też.
Ta, ta szara, ta morska duża mewa.
Mi młode wybiera.
Po prostu atakuje gołębie i po prostu potrafi y, zabić gołębia.
Zabija i
Także zwróć uwagę, że, że nowe, <laughs> nowe zagrożenia jeszcze tutaj powstają. Nie tylko sokoły, nie tylko jastrzębie, ale jeszcze teraz mewy doszły do katalogu wrogów gołębi.
tu mam po tych siwych. Aha. Później siwokrasę chowa po tych lotnych gołąbkach. To już któryś lęk tych gołębi, część siwych już latała, część poginęła. Teraz już któreś tam pokolenie się chowa, to widzę, że wyjdzie siwokrasy.
Aha. Bociany to skąd tutaj nabyłeś takie, bo masz sporo tych siwych bocianków i trochę czarnych.
W większości akurat te moje siwe to są takiego pana, który już nie żyje. Pierwszą parę nabyłem spod Krasnego, pan się nazywał Zaleski.
Pan Zaleski spod Krasnego Stawu, tak?
Tak, pierwsze gołębie bociany od niego kupiłem. A później to było z wielu miejsc. Starałem się tak dobrać te gołębie pod względem budowy, rysunku i lotności, żeby coś tam w nich wychować. I powiem szczerze, że w tej chwili całkiem przyzwoicie te bociany mi latają. Wczoraj też mi jeden właśnie siwy zginął. Co jest ciekawe, że one czasami za młodego mają ciemne oczy. Jak komuś opowiadam, że po roku gołębie mają jasne, to mi nie wierzy. Ale tak jest.
No, no. Że to oko się zczyści. Piękne żagle mają tutaj, widzę, no. To tegoroczny młodek tutaj.
Tegoroczny, tak, na obronce tego roku.
Aha, tak, widzę, tegoroczny młodek. Taki już widać, że wczesny, nie?
Tak, to chyba był z pierwszy lęk.
Bardzo, bardzo fajne, zgrabne gołębie, no. Tutaj poprosiłem Wojtka, żeby mi takiego gołębia złapał, który przykuł moją, moją uwagę. Wprawdzie Wojt, no Wojtek narzeka, że on ma klin w ogonie, ale akurat,
I latał w tamtym roku też ładnie latał.
akurat nie jest to według mnie jakiś tam wielki problem, bo na pewno uda się uzyskać potomstwo z czystym białym ogonem po nim.
Jego rodzice są po białych i te, które tam część jest z tych gołębi z tym, to też są na białych ogonach. On jest miękki w piórze gołąb. Ciekawie też lata, jest dosyć długi. Też miał jedno.
Pokaż, pokaż skrzydełko. No, i on takie ma takie lekko czerwone pasy, prawda?
To widzisz, że ma jeszcze... Tak, tak, tak.
Fajny, fajny. Samczyk pewnie, co?
Samczyk, to jest samiec, tak.
No, jest kawał ptaka, ci powiem, no.
Kawał ptaka. Jak zaś sobie, to ci go dam. Jak będzie wyjeżdżał w poniedziałek, to ci go złapię. Całą parę ci mogę dać z samicą, od razu sparowane.
Piękne.
Samica jest cała na tych. W jasnym rysunku, ona lata chyba. Na jasnych oczach nie ma tego klina w ogonie.
Bardzo ładne bocianki, no. Śliczne gołębie. O, tutaj go będzie troszeczkę widać, jak po podłodze sobie pochodzi. O, już nam ucieka, ucieka nam do rogu.
Te orliki tutaj te tarczowe?
Tarczowe? Tak. Te to bardzo lubię gołębie, no.
Latają, latają. Ale on ci latają, bo widziałem tu ładnie, ładnie sztorcowo.
Latają, tak, tak, tak.
Może uda nam się któregoś w locie uchwycić takiego sztorcaka.
Selekcjonuję je pod względem właśnie, żeby miały ten lot torcowy, bo te, które miałem tym, że robiły kółka takie zamojskie, to je zlikwidowałem. Staram się takie dobierać, żeby jednak ten lot był zachowany, tego skowronka czy storcowy, jak tam.
Jak tam już nazywają, prawda, lokalnie.
No. To dosyć tam dobierałem je część, bo
Czyli, ty, czyli u ciebie, rozumiem, rodzinne tradycje hodowli gołębi?
no, z Zamojszczyzny, <laughs> tak.
Ale też w rodzinie u ciebie były gołębie?
Ojciec, ojciec nie, nie, nie.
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 Tata nie hodował, ale na pewno jacyś wujkowie mieli.
Nie. Tak, to tak.
Czyli gdzieś tam od dzieciństwa yy, z tymi gołębiami żyłeś.
Tak, tak, dokładnie.
Czyli tu mamy takiego samczyka z rozpłodu, tak?
To samica. To sam.
Samiczka to jest, a to też kawał samicy, nie?
Tak, no co się ścisnąłem. Ona z jajkiem jest, dlatego taka jest ziejąca. Ale ładnie mi w tym roku po niej młode latają. Ten jeden, co zginął wczoraj i się wrócił, ten samczyk po, po dwóch dniach, także widać, że nie dość, że chcą latać, to jeszcze dosyć mądre gołębie po nich wychodzą. Samczyk.
I to też yy, z Hrubieszowa?
Nie, to jest, to jest ze... Ten jest od Czarneckiego.
Czyli tutaj yy, Kołobrzeg.
To z Pomorza, tak, Kołobrzeg.
Pan Czarnecki.
Tak, samica jest od niego.
Pokaż skrzydełko, bo piękne żagle ma. Bardzo ładna, bardzo ładny gołąbeczek, no.
Ciekawa samiczka, naprawdę. Miękka w piórze, ładnie ogon.
Te siweczki to z jakich masz gołębi?
To są od pana Hałasa z Wierzby. To, o którym tam opowiadałem, że trzyma ten kolega od Wierzba, tak, od siedemdziesięciu lat trzyma tego gołębia.
Z miejscowości Wierzba, tak? Pan Hałas z miejscowości Wierzba.
Tak.
Bo bardzo, bardzo lotne gołębie. Tam obserwowałeś lot u tego hodowcy?
Tak, ponad pięć godzin to jak ja wyjeżdżałem od niego, to jeszcze gołębie latały. I od niego parę gołębi tych przywiozłem i od tej pary się zaczęły te siwe.
Czyli jak ci zaprezentował gołębie, to nie, nie, nie dałeś rady doczekać powrotu.
Nie, nie.
Ponad pięć godzin trwał lot, a gołębie jeszcze były na, jeszcze były na wysokości zakrycia.
Jeszcze były na zakryciu.
No to, to
I to jest ta, ta właśnie linia tych siwych, które są u mnie.
w liniach siwych wybitnych przypominamy od pana Hałasa z miejscowości Wierzba w Zamoj- na Zamojszczyźnie.
Wierzby. Tak, Zamojszczyzna.
Tutaj, słuchajcie, jest <laughs> w górze kilka gołębi, niestety są tak wysoko, że ja nie, nie mogę ich złapać ostrości po prostu aparatem. Jest bardzo rażące słońce, nie słońce, przepraszam, rażące niebo, bo chmury są podświetlone przez słońce i po prostu łzy lecą z oczu. Nie idzie ustawić ostrości na tym białym niebie.
A szkoda, bo, bo tam w górze jest naprawdę liczna grupa gołębi. Bo tutaj na tej wolierze, Wojtku, to trzymasz gołębie też, też takie rozpłodowe.
Tak, to już jest gołębi z rozpłodu, po których mi dobrze latają młode i same latały. One w ogóle są wypuszczane, tylko biorąc pod uwagę obecne zmiany z tymi mewami, bardzo mi rozganiały gołębie i bałem się, żeby ich nie, nie stracić. Więc w tym roku latają młode po nich i chyba że ja jestem w domu obecny, to wtedy wypuszczam je, żeby mieć to pod kontrolą na w jakiś tam sposób ograniczony, ale zawsze jedne.
Tutaj jakaś, jakaś jeszcze barwnogłówka królewiecka, tak?
Tak, to jedną parę mam od kolegi bardziej dla,
Dla zabawy.
dla zabawy.
I tutaj te, te szkaplerzaki to są już twoja hodowla, czy tutaj też jeszcze jakieś gołębie od hodowców z Zamojszczyzny?
Szkaplerzaki, co chodzi o gładkie, to tak, a czubate siwe to są od Janusza Raka.
A, od Janusza Raka tutaj mamy te, te siwe.
A resztę w zasadzie to siwe są moje już od któregoś pokolenia, bo to dwa piętnaście rok obrączek. To już są u mnie wychowane po gołębiach pana Zaleskiego spod Krasnego.
O tym, o którym wspominaliśmy.
Tak. Czarne też jest ode mnie.
Yy, pan Zaleski, to jaka to była miejscowość? Li?
Pod Krasne.
Podkrasne?
Tak. Czarny samiec jest przywieziony, wysłany od y, kolegi Kota z Tarnobrzegu. Ten samiec czarny. Mam go drugi rok. W tym roku wychowałem trochę młodych.
Ten czarny bocian?
Tak, czarny bocian. To?
Od pana Kota z Tarnobrzegu.
Tak. W tym roku wychowałem po nim młode i dosyć ładnie mi się sprawują. Wczoraj mi zginął jeden, ale zabrała chmura, ale na tyle był mądry ptaszek, że dzisiaj mi wrócił. Nie dość, że ciekawe lotowe, to jeszcze mądre gołębie, co chodziło.
Aha, no to, no to, no to trzeba chwalić.
Trochę przebija ten samiec siwym i wychodzi mi z tej pary raz czarne, raz czasami wychodzi siwe.
Tak, tak, bo to nie jest taki idealnie czarny, prawda?
Nie jest idealnie czarny.
Tak. Tu ten, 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 o tym mówimy, tak? U góry.
Tak, tak, o, o nim mówimy o tym samym.
On też ma taki dzióbek yy, siwy trochę, yy, taki, taki, taki siny.
Siwawy. Mhm. Siwe.
Siny dzióbek ma, tak.
To młody w tym roku mam już cztery sześć po nim i tak dosyć, dosyć. Dwa czarne.
A tutaj ten, ten zmieniaczek, tutaj teraz koło...
Zmieniacze to też mojej hodowli i co prawda jest od pana Edwarda, samiec, bo jego ojciec jest z Wierzby, od Hałasa pochodzi, a samica od jego matka od pana Czarneckiego, Jana. A to już jest mój, u mnie wyhodowany sam.
To teraz możecie sobie zobaczyć akurat, jak takie warunki mamy tutaj u kolegi. Yy, teraz to jest widać yy, z tych dwóch chmur. Zobaczcie, jak, jak, jakie są silne wiatry na wysokości jakieś pięćset metrów.
I ta smuga chmur się przesuwa tutaj w lewo, a ta duża biała chmura przesuwa się w prawo. I te chmurki w lewo idą z bardzo dużą prędkością. I tutaj ponad nimi kolejne chmury idą w prawo, więc tam są u góry zamojskie. Z tymi silnymi wiatrami muszą walczyć. I, i, i one są <laughs> grubo powyżej tej warstwy chmur, także no naprawdę gołębie są w tej chwili na zakryciu i nie możemy ich tutaj, tutaj namierzyć, natomiast wyraźnie widać ruch, ruch tych chmur i, i, i to, jakie są trudne warunki lotowe. Wbrew pozorom wcale tego byśmy tutaj tak nie oceniali, stojąc sobie na dole, gdzie jest w miarę przyzwoita pogoda z lekkim wiaterkiem. Pomalutku będę tutaj kończył tą wizytę w gołębniku Wojtka. Także tak jak tutaj można by podsumować, gołębie o różnych wzorach umaszczenia, ale bardzo wiele jest bardzo ładnych bocianów, szkaplerzaków. Są też gołębie siwe, są zmienniaki, czarnokrase i blankopy. Także właściwie można powiedzieć, prawie wszelkie rodzaje umaszczenia występują. Nie widzę u ciebie fursów ciemnych, nie, nie masz.
Wiemy, furt nie wiem.
Nie ma aktualnie takich ciemnych fursików. Natomiast w większości umaszczenia tutaj u Wojtka występują. No i tak jak zdążyliśmy się przez tą krótką tutaj rozmowę dowiedzieć, wiele gołębi sprowadzanych od hodowców bezpośrednio z Zamojszczyzny, od doświadczonych hodowców posiadających naprawdę cenne ptaki w swoim stadzie, a część gołębi tutaj też od hodowców tutaj stąd, z zachodniego Pomorza.
Przeważnie też.
Ale to wszystko ci hodowcy też pochodzą z Zamojszczyzny, prawda? Tutaj pan Czernia, Czarnecki, przepraszam, tutaj taki hodowca z dużym doświadczeniem już
Czarnecki. Mamy jeszcze dwóch, kolega Tarajko i Kasperkiewicza. Oni też są z Zamojszczyzny, hodują w naszym klubie.
kolega Tarajko i Kasperkiewicz, tak? Tutaj w okolicach
Nie, Kasperkiewicz i Ryło, przepraszam. Ryło.
Ryło, czyli jeszcze raz, Tara...
Ryło i Kasperkiewicz.
Ryło i Kasperkiewicz. To są tutaj koledzy z...
Tak. Tutaj z naszego klubu, oni też pochodzą z Zamojszczyzny.
A z jakiego, z jakiego klubu należysz właśnie?
Sterówka Koszalin.
Klub się nazywa Starówka Koszalin.
Tak, tak, tak.
Czyli z, y, tutaj integruje hodowców y, z Koszalina. Ale to są też wszystko ludzie, ludzie pochodzący z Zamojszczyzny.
Tak, dokładnie. Koszalin, Słupsk, Czaplinek. Jeżeli chodzi o zamojskie, to jest większość ludzi pochodzi z Zamojszczyzny. Jest jeszcze kolega z Człuchowa, Janek. Też ma piękne gołębie zamojskie. To jest nas w sumie czterech jest nas, którzy hodują zamojskie gołębie w naszym klubie.
Czyli wbrew pozorom y, dosyć tutaj sporo jest tych gołębi zamojskich na zachodnim Pomorzu.
Pozostali hodowcy trzymają inne rasy. Sporo, sporo. No, troszkę jest.
No i jak mieliście okazję tutaj zobaczyć, y, bardzo ciekawy materiał jest też hodowlany.
Aha, dziękuję.
Także no ja miałem okazję się przekonać, że one pięknie latają. Natomiast niestety nie mogę wam tego pokazać, bo Yy, poszły już tak wysoko, że nie jesteśmy w stanie ich namierzyć. Yy, zdążyłem tam sfilmować, kiedy one podchodziły do góry i tam na pewno na, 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 na początku filmu wrzucę takie migawki, więc będzie tutaj widać. Yy, zapewniam Was, że gołębie od, od yy, Wojtka Załuskiego są naprawdę lotnie i pięknie latają.
Latają.
Tutaj gołębniczek z tyłu za nami to jest taki ogrodowy gołębnik z poddaszem. Na poddaszu dwa, dwa przedziały, lotowy i rozpłodowy, i jeszcze tutaj ta wolierka na dole, gdzie taki rozpłód też bardziej cennych gołębi. W sumie trzy takie pomieszczenia.
Dokładnie.
Także bardzo dziękuję za tą rozmowę i za, za takie bardzo miłe przyjęcie, bo naprawdę przyjęcie było bardzo miłe.
Ja też dziękuję.
Serdecznie Ci, Wojtku, dziękuję i miło by było po prostu się z Tobą spotkać. Zapraszam wszystkich do, do oglądania kolejnych filmów na kanale filmowym i może uda nam się tutaj, będąc jeszcze na zachodnim Pomorzu, odwiedzić chociażby pana Czarneckiego. Tutaj Wojtek mnie namawia. Zobaczymy, może się uda, będziemy próbowali. Serdecznie dziękuję, powodzenia, dobry lot.
Dziękuję.